Szanowni Państwo, jesteśmy już na wizji. Proszę o uwagę. Witam serdecznie na sesji Rady Miejskiej w Zawidowie. Witam burmistrza miasta, pana Roberta Łężnego. Witam sekretarza, pana Marcina Rogackiego. Witam, witam Was, szanowni radni, oraz naszą obsługę sesyjną. Poproszę o sprawdzenie kworum na dzisiejszej sesji. Kworum jest aktywne. Poczekajmy jeszcze na panią Teresę. Tak, potwierdźcie obecność i zaproszę ręcznie za ten czas pani. Dziękuję bardzo. W dzisiejszej sesji uczestniczy dwunastu radnych, wobec czego stwierdzam prawomocność obrad i otwieram sesję Rady Miejskiej. Przypominam, że jest to sesja nadzwyczajna, zwołana na wniosek burmistrza. Porządek dzisiejszej sesji przedstawia się następująco. Punkt pierwszy otwarcie obrad. Punkt drugi podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie metody ustalenia opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz stawki opłaty na terenie miasta Zawidów. Punkt trzeci zamknięcie obrad. Z uwagi na to, że nie było komisji przed sesją, to proszę pana sekretarza o przedstawienie uchwały.
Dziękuję, panie przewodniczący. Na poprzedniej sesji Rady Miejskiej była podejmowana właśnie uchwała w sprawie metody ustalenia tej opłaty oraz stawki opłaty na terenie miasta. No i nie wiem, jakim sposobem nie ujęto tutaj zapisu o pojemniku w przypadku budynków niezamieszkałych. Nie ujęto tutaj pojemników o pojemności tysiąca stu litrów. Mamy tam tylko pojemnik sto dziesięć, dwieście czterdzieści, worek sto dziesięć, no i właśnie te pojemniki największe, których jest najwięcej, zostały pominięte. W związku z tym no, trzeba tą uchwałę poprawić, no bo te pojemniki jednak funkcjonują, no i, no i ta opłata musi obowiązywać i być określona w drodze uchwały. Jednocześnie korzystając z głosu chciałem tutaj przekazać, że w tym projekcie, który do Państwa wysłaliśmy, w paragrafie pierwszym pojawił się taki, znaczy po, po, nie, Pojawił się taki mały błąd polegający na tym, że był zapis w uchwale numer dwadzieścia cztery przez dziewięćdziesiąt pięć przez dwa tysiące dwadzieścia pięć w sprawie. Tutaj należałoby dopisać Rady Miejskiej w Zawidowie z dnia dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego, no i potem to już reszta zostaje. I w paragrafie trzecim był zapis, który nie jest zgodny z technikami zasady legislacyjnej. Uchwała wchodzi w życie zamiast z dniem, to uchwała wchodzi w życie od pierwszego stycznia. Dlatego tutaj poprawiamy i zapisujemy zgodnie z zasadami z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy Państwo mają jakieś pytania do tego projektu uchwały? Nie widzę. W związku z powyższym poddam pod głosowanie uchwałę numer dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć przez sto przez dwa tysiące dwadzieścia pięć Rady Miejskiej w Zawidowie z dnia jedenastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku zmieniającą uchwałę w sprawie metody ustalenia opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz stawki opłaty na terenie miasta Zawidów wraz z autopoprawką przedstawioną przez pana sekretarza. Głosowanie jest aktywne. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Proszę o oddanie głosu. No, poczekajmy chwilę. Dziękuję bardzo. Niniejsza uchwała została podjęta jednogłośnie. W związku z wyczerpaniem porządku obrad zamykam sesję Rady Miejskiej w Zawidowie.